Dzisiaj około godziny 12 na drodze wojewódzkiej pomiędzy miejscowością Stobno a Piłą doszło do zdarzenia drogowego z udziałem trzech pojazdów. Były to samochody osobowe marki Audi, Smart oraz Renault. Samochodami podróżowało trzech kierujących, każdy z nich trafił do szpitala. Jedna osoba jest w stanie ciężkim. Dwóch kierujących, kobieta i mężczyzna, są w wieku powyżej 70 roku życia, natomiast osoba kierująca pojazdem marki Audi została przetransportowana do szpitala i na ten moment ustalamy jej wiek oraz tożsamość.
W najcięższym stanie jest kierowca Audi. Jego strażacy musieli wycinać narzędziami hydraulicznymi z samochodu. Nieprzytomnego przetransportowano do szpitala w Pile. Ranni zostali też kierowca Renault i kierująca Smartem. Ta dwójka trafiła do szpitala w Trzciance. Według wstępnych ustaleń 70-latka wyjeżdżała z drogi podporządkowanej. Na nią najechał kierowca Audi. Jego samochód odbił się i uderzył czołowo w jadące z naprzeciwka Renault. Przyczynę wypadku ustala policja.